Nie da się ukryć, że dla mnie to jest taka trochę wyprawa, mały wyrzut sumienia, dlatego że sama pochodząc z Podkarpacia, zawsze dla mnie Horyniec to było miejsce na Podkarpaciu, które było miejscem na mapie. Tak, po dzisiejszej wyprawie, po tym weekendzie to już jest miejsce nie tylko punkt na mapie, ale także taki punkt wart zapamiętania i wzięcia pod uwagę w przypadku czynienia wakacyjnych planów. Miejsce niezwykłe, to, że zwierzaki biegają przez drogę, to jest rzecz niesamowita, bo w stolicy to ewentualnie dziki przy śmietniku można spotkać. Niezwykle urokliwe cerkwie, fantastyczne tereny do uprawiania sportów wszelakich. Myślę, że nie tylko rower, ale i pobiegać mogłabym sobie tutaj po chorynieckich lasach, więc tak, wracam, wracam do Horyńca.
Ale ja bym, ja bym rower polecał. Tak jak myślę, to chyba jednak, chyba jednak rower. Chociaż rzeczywiście Marta jest osobą biegającą i ja zawsze patrzę na nią z zazdrością, bo ja się mobilizuję, mobilizuję i może rzeczywiście ta piękna okolica jakoś mnie zmobilizuje. Ja tu jestem kolejny raz, więc jestem troszkę innej sytuacji, ale to jest zasługa tego, że też ja dużo jeżdżę po Polsce i w pewnym momencie znaleźli się mądrzy ludzie stąd, z okolicy, z Lubaczowa, którzy powiedzieli: panie Romanie, skoro pan tak wędruje i robi programy z różnych miejsc, to my panu pokażemy i niech się pan dobrze zastanowi. No i pokazali mi kilka ciekawych rzeczy, zaczynając od cerkwi w Radrużu, przez właśnie linię Mołotowa, parę takich urokliwych cmentarzy, jakieś nagrobki, pomniki, a zawieźli do Horyńca także wtedy. I pomyślałem sobie, do licha, fajne miejsce i rzeczywiście trzeba to wpisać na taką naszą radiową trasę. No i wpisałem i tak po kolei co pewien czas przypominamy sobie o tym rejonie Polski i jedziemy. Natomiast to, co dla mnie jest tutaj takie niezwykle wyjątkowe, przy, naprawdę przy dużej możliwości porównania, bo bardzo dużo jeżdżę, więc widzę wiele miejscowości, to jest spokój. I to jest coś, bo, bo reszta, bo las można znaleźć w innych miejscach. A teatr na wsi, nawet tak fajny jak ten, też gdzieś by się znalazło. Jakieś pałace, historie tajemnicze, bunkry, to się też da znaleźć w innych miejscach Polski. Oczywiście różne, ale to jest. Natomiast ja dawno nie pamiętam miejsca, gdzie rano byłby taki spokój. Gdzie w miejscowości, która w sumie jednak jest uzdrowiskiem, w miejscu, które przyciąga kuracjuszy, to życie naprawdę w wolny sposób się toczy. I jak niektórzy mówią, że a, jakaś tam Krynica, Ciechocinek czy Rabka, to mówię tak, w Rabce będziecie mieli niestety niezbyt czyste powietrze, pamiętajcie o tym, w Horyńcu będzie czyste. W Ciechocinku będziecie mieli ruch na deptaku taki, że po prostu jak w wielkiej fabryce, a w Krynicy będziecie mieli wielki zjazd biznesmenów i tak naprawdę co kawałek ludzi ze smartfonami biegnącymi, a tu jest zupełnie inaczej. Naprawdę Horyniec jest wyjątkowy.
A ja dodam do tego jeszcze, że niezwykłe dla mnie jest to, że w tak małej miejscowości można doświadczyć um, fantastycznych rzeczy z różnych obszarów, bo to właśnie i cerkwie, i obiekty sakralne, i stare cmentarze, ale z drugiej strony historia pod tytułem Linia Mołotowa ym, i różnego rodzaju wojenne sprawy, o których tutaj można rozmawiać. Powietrze, to już wiemy, że jakości pierwszorzędnej, ym, miejscowość uzdrowiskowa, więc właśnie także ta, to zadbanie o nasze zdrowie i aktywność sportowa.
No i jeszcze kuchnia regionalna, no przecież to przed nami, to prawda, ale jak pomyślę sobie o pierogach z
To przed Państwem jeszcze właśnie.
Właśnie mnie te zapachy już tak ciągną tam.
lebiodą, to myślę, <clears throat> myślę, że to połączenie, no to właśnie jest też odpowiedź na pytanie, dlaczego tutaj warto przyjechać i potem warto wracać.
To, to już na koniec, bo już tak od, od tych pierogów nie będę odciągać. My też mieliśmy okazję my tutaj zobaczyć, jak wygląda realizacja Państwa audycji tak od kuchni i słyszymy, że prawda, są przyjezdni, którzy przyjechali tutaj specjalnie, żeby z Państwem się spotkać. Czy to tak zazwyczaj się zdarza właśnie na tych Państwa audycjach, takich, no nie wiem, czy można powiedzieć w rodzinnej atmosferze, ale w takiej ciepłej, fajnej.
Chyba kluczem tutaj najważniejszym jest to, że nasi słuchacze dość dobrze nas znają, słyszą nas na co dzień, wiedzą, kim jesteśmy, oczywiście kojarzą imię, nazwisko, najczęściej także nasz wygląd i czują się bezpośrednio zaproszeni do tego, że skoro my przyjeżdżamy, to wreszcie jest okazja, żeby przyjść, uścisnąć <clears throat> panu Romkowi dłoń i powiedzieć, właśnie spotykamy się po raz drugi czy po raz trzeci, zresztą taka sytuacja miała miejsce, miejsce przed momentem.
Mhm.
<clears throat> Przepraszam, więc jeżeli mówi pani o rodzinnej atmosferze, to właśnie audycje wyjazdowe powodują, że my te więzi, te relacje możemy pielęgnować i zacieśniać. Czy tak jest wszędzie? W większości przypadków tak.
Ja myślę, że jest. Tak jak próbuję teraz, sięgam pamięcią w inne miejsca, to tak jest, tak jest w każdym miejscu. A, i w sumie to jest bardzo miłe i to jest bardzo fajne, ale to też myślę, że to jest odpowiedź na, na pytanie, na czym polega magia tego radia, bo jednak Jedynka jest radiem dość specyficznym.
Mhm. Mhm.
Jest to stacja inna od innych stacji radiowych, wyraźnie się wyróżnia na tym tle i być może sekretem sukcesu w przypadku tego programu jest właśnie ten kontakt ze słuchaczami. To, że to jest normalne radio, które ma być takim przyjacielem w domu, ono towarzyszy w domu, ono towarzyszy w rodzinie.
Mhm.
Ja, ja zresztą mam piękną historię z Lubaczowa, niedaleko z miejsca, w którym teraz jesteśmy, kiedy pod audycji w Lubaczowie trzy lata temu, bo to był dwa tysiące szesnasty rok, jesień na rynku, jeszcze na zewnątrz, bo było na tyle ciepło, podchodzi do mnie pan, który stał przez trzy godziny tego programu z boku, ale nie miał odwagi podejść w trakcie audycji. Stał z boku i się przyglądał. Ja go widziałem, no ale ja byłem też zajęty, tu gadałem, goście cały czas, ruch, nie było jak. I kończy się ta audycja, on do mnie przychodzi i mówi: panie Romanie, pan mnie nie zna, ale ja pana znam.
No właśnie.
Mówię, no tak, ale ja jestem pan Krzysztof. Jak pan prowadzi program, to ja wysyłam es em esy do pana. Pan je czyta na ekranie tam swojego komputera, że tam es em es pana Krzysztofa z Lubaczowa, to ja mówię, to jestem ja. Ja chciałem panu powiedzieć, że pan był u nas, jak się rodziła nasza córka, bo radio było włączone i pan w tym radiu gadał. Pan był, jak córka szła do pierwszej komunii, pan był potem, jak się rodziła druga córka, potem jak było bierzmowanie, jak maturę zdawała, jak się rozwodziła, też pan był. Wie pan, bo, bo tak naprawdę to radio jest u nas cały czas w domu włączone, a wy jesteście jak członkowie tej rodziny. Czy dobrze, czy źle, to jesteśmy zawsze razem. I może to jest ten sekret. I tacy ludzie przychodzą i to są takie chwile, kiedy coś łapie za serce i nawet łza się wokół kręci. A zresztą ten pan napisał do mnie dzisiaj, czy wpadnę do Lubaczowa, bo jakby co, to oni czekają w domu, tak, oni są przygotowani.
To on jest, no właśnie. No i, no i kolejna strona tego medalu jest taka, o czym Roman powiedział, właśnie owa łza i takie poczucie tego, że jesteśmy na właściwym miejscu, że ta robota, krótko mówiąc, ma sens.
Mhm, to ma sens.
I Dla nas to jest też dodatkowy jakiś motor, jakieś nabranie nowej energii. Ktoś powie, chce wam się jechać z tej Warszawy, gdzieś gonić, no na koniec świata, jak niektórzy powiedzą, spędzić ileś godzin w drodze.
Na koniec świata, tak.
To jest kawałek życiorysu, no, tak krótko mówiąc, zabrany z naszego prywatnego czasu. Odpowiedź jest taka, że właśnie tak, chce nam się robić to z tych powodów, a kiedy Państwo przyjeżdżają, to jest dowód na to, że no, idziemy dobrą drogą.
A z końcem świata Marta miała rację, bo Marta jest spod Rzeszowa, a ja jestem ze Szczecina. Najdłuższa linia kolejowa to jest Szczecin-Przemyśl. Już dłuższej relacji nie ma, także Szczecin-Lubaczów, jakby tak przejechać tę trasę, to ho, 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 a może i więcej.
Co oznacza, że nieźle żeśmy się w tym tandemie dobrali.
Dokładnie tak. Tak.
Dobra, dziękuję Państwu bardzo za rozmowę i życzę, żeby tak
Żółwik na szczęście.